Witam serdecznie Państwa na otwarciu instalacji, która została wykonana w stulecie powstania jednego z klasyków kina światowego, gabinetu doktora Caligari Richarda Wiene.
Głównym celem jakby tego projektu jest wykazanie związków sztuki i filmu. Ponieważ film Roberta Wienego Gabinet doktora Caligari jest jakby pierwszym, ale też najdoskonalszym do dzisiaj przykładem połączenia sztuk wizualnych, przede wszystkim malarstwa i filmu. Do tego stopnia, i to staramy się tutaj udowodnić, zwłaszcza w tej części za moimi plecami, że ten film najpierw został namalowany. Dopiero później powstały dekoracje, również malowane przez malarzy, artystów z niemieckiej, berlińskiej grupy Der Sturm. I dopiero później wkroczyli aktorzy, wkroczyli dźwiękowcy, kamera i tak dalej. Czyli jest to taki film, który właśnie zaczął od sztuki, a nie odwrotnie.